Człowiek guma. Teraz się dzieje. Teraz nam zaczyna imponować. Nagrywam cię, nagrywam cię. Pokaż coś jeszcze fajnego. Cześć!
No siema.
Co jeszcze potrafisz?
Zawisłem na drąż.
To chodź na drążek. No jest czad, jak na razie. Czy coś jeszcze pokażę? Proszę bardzo. Zabawy z drążkiem. Zamontować drążek pod sufitem we własnym domu. I wyłamał barki w tym momencie. <laughs> Ale co tam? I szpagat w powietrzu. Ty mógłbyś tańczyć na rurze generalnie, tak? Pole dance tak zwany.
No jeśli można by było gdzieś znaleźć rurę, to na pewno.
Filip, Tomaszowi montujemy rurę. Zawisł. On nie opiera się o nic. On zawisł. Tak sobie po prostu teraz będzie delikatnie się podciągał. Ja nie chcę wiedzieć, co on jeszcze potrafi wyczyniać na tym drążku. No ślicznie! Dzięki, stary, dzięki.